O potrzebie utworzenia we Włocławku grzebowiska dla zwierząt mówi się już od dawna. W tej chwili dziki cmentarz dla zwierząt funkcjonuje przy ulicy Wiejskiej. Władze miasta mają jednak dwie inne propozycje lokalizacyjne. Mówi się o Krzywej Górze i lesie przy trasie P2. Pierwsza lokalizacja już została oprotestowana przez mieszkańców.
Jeśli chodzi o grzebowisko dla zwierząt, to w tym momencie opracowujemy dokumentację, która jest niezbędna do złożenia stosownego wniosku do Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Bydgoszczy. Oczywiście po to, żeby Regionalna Dyrekcja wydała decyzję o środowiskowych uwarunkowaniach dla tej inwestycji. Natomiast biorąc pod uwagę protest części mieszkańców, szukamy też innego rozwiązania, czy w tym konkretnym przypadku innej lokalizacji, aczkolwiek jest to bardzo trudny temat.
Grzebowisko dla zwierząt musi spełniać bardzo restrykcyjne wymogi hydrotechniczne.
Akurat ta lokalizacja przy ulicy Krzywa Góra takie restrykcyjne normy spełnia. Także powtórzę raz jeszcze, temat jest trudny. Żadne wiążące decyzje jeszcze w tej sprawie nie zapadły. My oczywiście bierzemy pod uwagę tę opinię, ten protest części mieszkańców i będziemy się starali tę inwestycję zrealizować w taki sposób, żeby ona była również zgodna z oczekiwaniami mieszkańców.
Na razie nie wiadomo, jaki będzie koszt tej inwestycji.